Monika Gering, witam Państwa w programie Gość Tygodnia. Dziś moim Państwa gościem jest Agnieszka Hanajczyk, posłanka z ramienia Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
A rozmawiać dziś będziemy o czerwonych różach, bo już w pierwszą sobotę, w ostatnią sobotę karnawału, a w pierwszą sobotę marca organizuje Pani po raz szósty Bal Czerwonej Róży.
Tak.
Na co będzie przeznaczony dochód z tego balu?
W tym roku beneficjentem będzie Szpital Wojewódzki w Zgierzu, a konkretnie oddział ginekologiczno-położniczy. Wspólnie z organizatorami balu mamy taki pomysł, żeby pieniążki, które mam nadzieję zbierzemy na balu, przekazać na zorganizowanie, wyposażenie pracowni kardiotokograficznej. Bardzo trudna nazwa, która zajmuje się, ten sprzęt służy do badania ciąży zagrożonej, płodów we wczesnym okresie, wykrywania wad u, u maleńkich dzieci.
Skąd pomysł, żeby właśnie te pieniążki przeznaczyć na e, noworodki? Wcześniej zajmowała się Pani pomocą osobom starszym,
Co roku, co roku jest bardzo dużo pomysłów. Po pierwsze, chciałam, żeby te pieniądze trafiły do jak największej liczby beneficjentów. W związku z tym od jakiegoś czasu już odeszłam od indywidualnych osób, dzieci, chociaż wiem, że tutaj też są bardzo duże potrzeby. A Szpital Wojewódzki pojawił się przy okazji wizyty pani w moim biurze poselskim, która prosiła o pomoc w znalezieniu miejsca do porodu poza szpitalem wojewódzkim. Kiedy zapytałam, ale dlaczego akurat poza szpitalem? No dlatego, że, że boję się. I, i w zasadzie to taki strach nienazwany. Chyba boimy się tego bardzo często, o czym nie wiemy, czego nie możemy oswoić. Potem zaczęłam pytać, rozmawiać ze znajomymi na temat pomysłu, gdyby to był właśnie taki oddział. Pomogła mi w tym Ilona Rafalska, radna Sejmiku Wojewódzkiego, która jest członkiem Rady Społecznej. I mam nadzieję, że to po prostu będzie początek współpracy ze Szpitalem Wojewódzkim, jeśli chodzi o ten oddział, pokazywanie takiego dobrego, przyjaznego, ciepłego wizerunku. A poza tym nie widzę powodu, żeby kobiety szukały gdzieś dalekich miejsc porodu. Jest moda na rodzenie w domu. No, takim miejscem może być właśnie Zgierz i Szpital Wojewódzki.
ale Pani też nie rodziła w szpitalu wojewódzkim.
Owszem, nie rodziłam w Szpitalu Wojewódzkim, to fakt. Tym bardziej czuję się zobowiązana, żeby taką zbiórkę przeprowadzić.
Zazwyczaj zbierała Pani na sw- podczas swoich balów kilkadziesiąt tysięcy, w ubiegłym roku było to ponad sto tysięcy. Ile będzie mógł kosztować taki sprzęt? Ile potrzeba zebrać, żeby udało się zrealizować Pani założenie?
Taka wstępna, wstępny kosztorys to jest około siedemdziesiąt tysięcy, ale ponieważ szpital jest prowadzony przez Urząd Marszałkowski, to mam nadzieję, a już próbuję zaprosić Mam nadzieję, że wśród gości będą radni Sejmiku Wojewódzkiego. W związku z tym rozumiem, że nawet gdyby się okazało, że nie zbierzemy takiej kwoty, czy będą większe pieniążki potrzebne, to rozumiem, że organ prowadzący, Urząd Marszałkowski, przyjaźnie spojrzy na taką ideę balu i jeśli trzeba będzie, to mam nadzieję, że pozostałe środki znajdziemy w Urzędzie Marszałkowskim.
Choć do balu zostało jeszcze trochę czasu, bo dopiero pierwszego marca on się odbędzie. Rozmawiamy o nim dziś, dlatego że zachęcamy Zgierzan też, żeby włączyli się w ten bal.
Mhm.
Jak można się w niego włączyć, gdzie kupić bilety?
Bilety można kupić w biurze poselskim, w moim biurze poselskim. Bardzo proszę o kontakt z moim asystentem. Biuro poselskie jest na ulicy Łączyckiej. Można znaleźć na stronie internetowej numer telefonu albo udać się bezpośrednio do biura poselskiego. W tym roku mam taką nadzieję, chociaż każdy bal organizowany przez nas jest wyjątkowy. W tym roku bal odbędzie się, i to jest po raz pierwszy, szósta edycja balu odbędzie się w Białym Pałacu w Miesięcinie. Przepiękne wnętrza, fantastyczne menu. Oczywiście bawimy się przy zespole muzycznym. No i bardzo ważny, bardzo ważny jest cel. Ja bardzo proszę zarówno osoby, które chciałyby się znaleźć na, ten, na tym balu i wesprzeć w ten sposób <clears throat> ideę, ale też jeśli ktoś ma jakiś cenny przedmiot, cenny gadżet do przekazania, też będzie mi niezmiernie miło.
Właśnie, bo dzisiaj mamy tutaj, przy, przywiozła Pani ze sobą em, rzeczy, które będą licytowane.
Mhm.
Mamy tutaj piękny obraz e, właśnie z czerwonymi różami.
Obraz trafił wczoraj do mnie, został przywieziony z Holandii. Osoba, która zakupiła, jest uczestnikiem już wielokrotnym balu Czerwonej Róży i kiedy, kiedy zobaczyła ten obraz, to, to pomyślała, że jest wyjątkowa okazja, żeby taki obraz przekazać. No, trudno sobie wyobrazić bardziej <laughs> właściwy przedmiot niż wazon z różami. Ale ponieważ dzisiaj jest mecz Polska-Francja w piłkę ręczną, mamy też piłkę ręczną naszej drużyny narodowej przekazanej przez pana Kuchtę. Jak zwykle będzie masa gadżetów z resortów ministerialnych, oczywiście od pana prezydenta, od pana premiera, od pani marszałek i, i sądzę, że każdy resort ministerialny też przekaże. Indywidualne osoby, mam już potwierdzenie, że będzie wyjątkowa rzecz z Opus Studio pani Dzięcioł, która przekazuje nam co roku obrazy Tukana. Poinformowała mnie, że w tym roku będzie szczególne, będzie szczególne zaskoczenie tym, co przekaże.
No, ponieważ obrazy pana Eugeniusza Tukana cieszą się na Pani balach ogromnym powodzeniem.
Ja myślę, że one mają ogromną wartość kolekcjonerską. Teraz nie będę mówiła o osobie, która licytuje, ale z reguły licytowała te obrazy. Co roku nabywa taki obraz i sądzę, że jest to, akurat jeśli chodzi o obrazy Tukana, też niezła lokata wolnych środków.
Czy już wszystkie spinki panu prezydentowi Komorowskiemu pani zabrała? Bo co edycja są zawsze spinki.
Nie, bo ja patrzę, pan prezydent jest, <laughs> tak, pan prezydent jest bardzo eleganckim mężczyzną, w związku z tym obserwuję, że spinki mam, także jestem spokojna, że nie zabrałam wszystkich. Chociaż przyznam szczerze, że sugerowałam, że w tym roku mogłoby być coś innego niż spinki. No ale jeżeli będą spinki, to z kolei osoby, które będą zainteresowane wylicytowaniem spinek, no myślę, że każdy mężczyzna chciałby mieć spinki pana prezydenta.
Pani poseł, do pani aukcji, do pani balu włączają się przede wszystkim politycy Platformy Obywatelskiej, bo to i pan prezydent Bronisław Komorowski, premier Donald Tusk, i pani była ministra Joanna Mucha i pan Jarosław Gowin. Czy ktoś też spoza partii Platformy dorzuca się do tego koszyczka?
Ale spoza partii politycznej, znaczy z partii innej partii politycznej.
Tak, tak, tak. Mhm.
Ja, ja powiem pani szczerze, pani redaktor, że ja nawet w tym roku miałam pomysł. Tak? No, można powiedzieć, że koalicjant zawsze się dorzuca, bo na przykład w ubiegłym roku na balu były licytowane dżemy wicepremiera Piechocińskiego. Doskonałe podobno dżemy. I, I w tym roku nawet myślałam, bo sądzę, że akurat partia nie ma żadnego znaczenia przy, przy tego typu imprezie, przy tego typu licytacjach. I nawet tak się zastanawiałam, tylko trochę się obawiam, czy rzeczywiście co, coś, coś bym dostała, tak? Na przykład od opozycji politycznej. Ale dla mnie nie ma takiego problemu, ponieważ w ubiegłorocznych balach na pewno miałam gadżety, w ubiegłorocznym balu na pewno miałam gadżety od y, pana Palikota. Tak? W związku z tym, nie, jeżeli się zwracam, to oczywiście coś takiego dostaję. Nie ma z tym problemu.
Wczoraj na swoim profilu facebookowym Monika Olejnik napisała, że pani Krystyna Pawłowicz pewnie się cieszy, bo liczone są już pieniążki z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, która odbyła się w miniony weekend i prawdopodobnie zbierze, Jurek Owsiak zbierze mniej pieniędzy niż w roku ubiegłym. A co wtedy myśli Agnieszka Hanajczyk? Czy boi się pani tego balu, że ludzie też będą mniej otwarci, a może charytatywność przestała być modna?
Hmm. Um. Powiem Państwu, powiem Państwu, że w ubiegłym roku była taka sytuacja, że po sąsiedzku odbywał się bal bodajże weterynarzy i tam zostałam poproszona, żeby przyjść z jakimś przedmiotem do licytacji i oczywiście wchodząc w pewnym momencie usłyszałam podobną, jakąś nie, niewybredną, nie, niewybredną opinię o, o balu, o, o zbieraniu pieniędzy. Ale sądzę, że to mnie nie zniechęca i nie może mnie zniechęcić, bo ja y, y, tak naprawdę nie rozumiem, o co chodzi pani Pawłowi. Zresztą w ogóle nie rozumiem tych osób, które atakują y, Owsiaka, tak? Bo y, jeżeli im to poprawia samopoczucie, to y, należy to zostawić y, bez komentarza. Ja osobiście mogę powiedzieć, że to jest niemądre, tak? I, i y, każda złotówka jest bardzo ważna, zebrana <clears throat> i bardzo często o tym powtarzam, bardzo często o tym mówię, bo to nie są u mnie tylko bale Czerwonej Róży, bo ja co roku organizuję szereg drobnych takich imprez. Właśnie chcę powiedzieć, że za kilka dni będę miała imieniny i już poprosiłam swoich gości, żeby nie przynosili mi kwiatków, tylko ewentualnie jakiś symboliczny grosz, który przekażę na niepełnosprawne dziecko.
I należy pamiętać o takiej rzeczy, że obok zbieranych pieniędzy, które oczywiście są istotą każdej tego typu imprezy, mnie dużo bardziej albo równie mocno interesuje wrażliwość. Zwyczajna wrażliwość, którą albo obudzimy w ludziach, a wrażliwość ona nie ma tylko takiego wymiaru przy okazji imprez charytatywnych. Ta wrażliwość ona ma zwyczajny, ludzki charakter. Żyje nam się lepiej, tak? Jeżeli się częściej do siebie uśmiechamy, jeżeli potrafimy sobie pomóc, no cóż można sobie lepszego, lepszego wyobrazić, szczególnie na trudne czasy.
Myśli Pani o, miciu, o biciu e, ubiegłorocznego rekordu?
No właśnie, to jest, to jest pewien problem, bo w ubiegłym roku chyba dokładna kwota to chyba była sto pięć czy sto siedem tysięcy i potem wszystkim jęknęłam i, i pomyślałam, że nie da się już tej kwoty przebić, tak? Nie, nie da się, no bal ma taki, a nie inny charakter, nawet jeżeli się będzie bawić dwieście, dwieście pięćdziesiąt osób, to nie ma możliwości. W związku z tym spokojnie, myślę sobie, tak mówię wtedy spokojnie, Agnieszko, niech to będzie pięćdziesiąt tysięcy. To i tak jest fenomenalna kwota. Jeżeli do tego jeszcze widzę zadowolonych ludzi, którzy y, praktycznie już jesienią pukają i pytają, czy będzie bal. To jest fajnie.
Ma już Pani przygotowaną kreację?
No właśnie nie mam.
Bo przypomnijmy, na jednym z balu Pani kreacja została wylicytowana.
<laughs> No. Została wylicytowana za, no wtedy to była niezła kwota, bo to chyba było ponad, ponad pięć tysięcy. W tym roku jeszcze, jeszcze kreacji nie mam, ale z kreacją jest podobnie. Nie przelicy-, nie przelicytuję chyba kreacji z ubiegłego roku, w związku z tym też spokojnie do tego podchodzę.
A my zapraszamy Państwa na bal. Ja bardzo dziękuję Pani za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Bilety są do nabycia, jeżeli chcieliby Państwo się włączyć i też wylicytować jakiś ciekawy i cenny przedmiot. Zapraszamy serdecznie. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.